Róża Gumienna, mega gość i mega niespodzianka, bo widzimy się na Babilonie w Pruszkowie. Witaj, Róża, miło cię zobaczyć po takiej długiej przerwie.
Witam i ja również, dawno się nie widziałyśmy i cieszę się, że wracam. Wracam do sportu walki. Zgadza się, chwilę się, chwilę mnie nie było, ale to było spowodowane między innymi kontuzjami.
To o kontuzjach może nie będziemy rozmawiać. Chciałabym pogadać o twojej, najpierw o twojej karierze zawodowej, tej związanej z nauką. Jak to tam jest w ogóle, pani doktor, na, na uczelni?
No cóż, no pracuję dalej na Akademii Wychowania Fizycznego, już teraz tak pełnoprawnie jako, jako pani doktor. Cały czas się wdrażam, uczę się, ale myślę, że, że jakoś sobie radzę.
O tobie się mówi, że jesteś tytanem pracy na każdym polu, nie tylko w treningach, ale również właśnie na tym polu naukowym. Masz jakieś plany, żeby zwiększać ten stopień naukowy?
To znaczy mam różne dni. Czasami faktycznie myślę o habilitacji, później gdzieś tam, gdy, gdy wdrążę się dalej gdzieś tam w trening, to mówię, kurczę, jednak może inna realizacja innych marzeń. Jeszcze się troszeczkę to, to kłóci, ale, ale mam, mam zakusy ku temu, mam.
Mm, rozumiem. Jak mówimy Róża Gumienna, to gdzieś tam z tyłu głowy pojawia się myśl, dziewczyna, która jest świetna w kickboxingu, ma rewelacyjną stójkę, nasza powiedzmy ziomalka z Dolnego Śląska, tak, ileś tam różnych skojarzeń, ale ciągle też pojawia się to jedno zagadnienie, o które również cię już wielokrotnie męczyłam, czyli o twoje przejście do M M A. I chciałam cię zapytać, bo ja już wiem, <laughs> ale nasi fani dopiero się dowiedzą, że jest coś na rzeczy. Może nam zdradzisz tajemnicę.
E, tak, właśnie podpisaliśmy kontrakt z organizacją BabilonMMA i no i szykujemy się do debiutu. Już, już jest przyklepane i tak naprawdę no nic innego, tylko ciężko pracować i, e, i podbijać oktagon. <laughs>
Kto naciskał bardziej na to, żebyś przeszła do, do M M A? Twoi fani, twój menadżer, twój trener? Jak to wygląda?
To nie było żadnego nacisku. No, mi się wydaje, że to tak był kolejny um, krok w roz- moim rozwoju. E, fakt, że no, Szoker M M A, <laughs> Artur, mój menadżer, jest, jest mu bliższe M M A i tak może delikatnie jeszcze mnie tym wszystkim e, motywował, e, zarażał i, i to tak po prostu samo z siebie e, wyszło. E, mój klub też zaczyna, zaczął się od jakiegoś czasu przekształcać w M M A, więc e, wydaje mi się, że to tak z każdej strony do mnie przy, e, przyciągana byłam do tego M M A, no i, i stało się.
To opowiedz w takim razie, jaki masz plan na zmianę treningów, no bo jeżeli mówisz o tym, że w tym roku już planowany debiut, to pewnie drugiej, w drugiej połowie roku, no bo w tej chwili Babilon następny jeszcze się nawet nie zapowiedział z kolejną datą, ale czy ty po pierwsze spodziewasz się, że to będzie już następny Babilon, następna gala Babilon? I jeśli tak, no to co zamierzasz zrobić, jeśli chodzi o treningi, gdzie będziesz trenowała, gdzie się będziesz przygotowywała?
To znaczy, no tak, zacznę, że na pewno będzie to druga połowa roku. E, która gala, kiedy to jeszcze, jeszcze nie mamy dokładnie uzgodnione.
E, Myślę, że niebawem siądziemy i faktycznie to uzgodnimy. Na razie cieszymy się samym podpisanym kontraktem. E, treningi, no póki co, no, jakby nie było, no jestem osobą początkującą, zwłaszcza w tych parterowych e, sprawach, więc, więc póki co e, Puncher Wrocław, e, tamci trenerzy, to wszystko na razie e, gdzieś to się tego wszystkiego uczymy, wybieramy techniki, w którą stronę iść. E, Teraz byłam dwa dni w Warszawie i też e, chciałabym podziękować, bo bardzo mile W C A e, przyjęło mnie i, i faktycznie e, mogłam wiele ciekawych technik zobaczyć, posłuchać e, i tak naprawdę otworzyli mi jeszcze, jeszcze oczy na, na pewne kwestie i na pewno, na pewno będę chciała jeszcze ich odwiedzać tutaj w Warszawie.
Próbowałaś swoich sił w sparingach, czy to były jakieś tylko zadaniówki, techniki?
No dzisiaj, dzisiaj miałam okazję przewalczyć faktycznie trzy razy pięć minut z chłopakami. Wiadomo, że na pewno <laughs> nie chcieli mi zrobić krzywdę, ale, ale dało mi to jeszcze jakiś tam właśnie też pełniejszy obraz. Ale prawda jest taka, że jeszcze bardziej mi zmotywowało.
Róża, powiedz mi, w jakiej kategorii wagowej będziesz startować? To już jest ustalone?
No, przymierzone jest raczej tutaj do sześćdziesiąt jeden dwieście i, i, i myślę, wydaje, że, że powiedzmy na moje warunki to będzie taka najbardziej odpowiednia kategoria wagowa.
Okej, no to szukamy ci w takim razie e, przeciwniczki. E, może być dziewczyna z Polski, czy, czy musi być dziewczyna z zagranicy? Masz preferencje?
To znaczy, jeszcze dokładnie nie dyskutowaliśmy na ten, na ten temat. Tak naprawdę, no, tak jak Babilon gdzieś tam nam zasugeruje, będziemy to z Arturem, no oczywiście to wszystko będziemy rozważać i nie ma, nie ma jakoś tu konkretnie powiedziane, czy to będzie osoba z Polski, przeciwniczka, czy, czy z zagranicy. No, to będzie się to rozstrzygać niebawem na pewno.
A ty masz ochotę z kimś skrzyżować rękawice? Jest ktoś, kto gdzieś tam jest w twojej głowie, że chętnie byś to spróbowała?
Ja to mogę sobie gdzieś tam e, lata w przyszłość mogę sobie gdzieś tam marzyć, ale no ten rynek cały czas się rozwija, pojawiają się nowe talenty, więc na lata w przyszłość nie będę, nie będę wybiegać. E, Nie mam, nie mam. Wiem, że, że jest bardzo dużo ciężkiej pracy przede mną. E, Zmiana płaszczyzny, czy dodanie kolejnej płaszczyzny, przerobienie tak naprawdę tej stójki, e, bo też ona wygląda inaczej. Na pewno nie mogę być e, kompletnymi jakimiś seriami, muszą być to dynamiczne e, ciosy. Mamy plan na to, jak to wykonać. W sumie mamy na kim się wzorować, no, na Asi, więc no, jej to wyszło świetnie, no czemu miałoby mi nie wyjść? <laughs>
To zapytam cię w takim razie o Asię. Skoro mamy okazję porozmawiać, to nie mogę nie skorzystać z, z tego momentu. Powiedz mi, jak widzisz przyszłość Asi w organizacji U F C, czy w ogóle poza organizacją U F C? Czy twoim zdaniem Asia jest jeszcze taką zawodniczką, która może zagrozić tym z top pięć, czy raczej to już jest dziewczyna, która gdzieś tam ma jakąś tendencję schyłkową? Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Nie, no i oczywiście myślę, że, że to jest, no każdy sportowiec ma jakiś tam swój słabszy czas, a nawet może przegrana jakaś tam Asi, to się nie mówi o tym, że ona gdzieś tam od razu zeszła z poziomem. No, e, trzeba pamiętać, że to każdy dzień, człowiek inaczej walczy i trzeba brać to pod uwagę. E, ja myślę, że Asia troszeczkę wypoczęła i, i nabrała sportem chyba takiej radości, bynajmniej z mediów społecznościowych mam takie wrażenie, e, i wróci i ja jeszcze celuję, że ten pas jeszcze e, wyląduje u niej.
Rozumiem. Jutro odbędzie się gala Envio, na której zawalczy dziewczyna, która jest uważana za mega perspektywiczną zawodniczkę czyli pani Zombiakowa, Anita Bekus. <laughs> Anita zmierzy się z mega mocną rywalką z Czerwonego Smoka z Poznania, z Eweliną Woźniak. Obie dziewczyny mają ze sobą um, fajne doświadczenia. Ewelina um, ma za sobą długą karierę amatorską, dosyć długo decydowała się na to, żeby przejść na zawodowstwo. Gdy w końcu to zrobiła, to organizacja, dla której zawalczyła, czyli L F N, e, gdzieś tam zniknęła, e, więc Ewelina musiała sobie znaleźć inne miejsce. Z kolei e, dziewczynę Marcina Wrzoska widzieliśmy już na dwóch galach, między innymi właśnie na Envio w starciu z Hanią Gujwan, później na, na gali F E N. E, czy ty obserwujesz te dziewczyny i czy ty na przykład mogłabyś się z nami podzielić e, swoim typem na tą walkę?
Znaczy tu ciężko jest mi typować, yy, tutaj yy, super nie znam dziewczyn. Tutaj akurat z Czerwonego Smoka Poznań kiedyś prowadziłam seminarium i, i pamiętam wtedy też były sparingi i gdzieś tam sobie obserwowałam wtedy ja dziewczyny. Wiem, że jest, jest, jest na pewno zadziorna, jest konsekwentna w tym, co robi, nie boi się. No tutaj za to e, pani Zombiakowa <laughs> też wiem, słyszę, że Anita bardzo jest tytanem pracy, jest bardzo silna, no bo to też tutaj czy Artur mi opowiada, czy, czy Karolina Owczarz gdzieś tam, no też jest mi bliska, jesteśmy w jednym teamie, więc y, wiem, że każda z nich ma swoje atuty. E, ciężko mi jest tutaj wytypować, e, no kto jest, kto jest tutaj faworytką, tak? No nie chciałabym nawet, nawet nie spróbuję gdzieś tam dawać swoich typów. E, wiem, że dziewczyny mają naprawdę wiele, e, wiele do powiedzenia, na pewno mają jeszcze w tym M M A i, i obym i jednej, i drugiej życzę jak najlepiej.
Twoja była rywalka jeszcze z organizacji F E N, czyli Marta Waliczek, również przerzuciła się na M M A i to z sukcesami. Ma na swoich biodrach pas rosyjskiej organizacji Samara. Obroniła ten pas niedawno w jednym ze starć. Teraz będzie biła się na gali Celtic Gladiator u siebie w, w rodzimej miejscowości w Bielsku. Powiedz mi, czy ty kiedyś gdzieś tam w przyszłości chciałabyś zrewanżować się Marcie za tą przegraną w kickboxingu?
Znaczy, ja już może też nie, nie chcę tam do tego super wracać, no ja e, mam pewne zdanie na, na tamtą walkę. E, moi kibice wiedzą, e, powiedzmy, jakie ja mam zdanie, jak to było. E, nie będziemy rozgrzebywać tego. E, czy myślę? No ja zaczynam. Ja zaczynam, Marta ma już kilka walk, no ale nie jest wykluczone. Ja też e, jak coś robię, no to z perspektywą, że, że, że gdzieś tam chcę się wspinać po tej drabince e, i, i, i mierzę wysoko. No jak wyjdzie oczywiście, no to zobaczymy. E, I może być tak, że kiedyś gdzieś w jakiejś organizacji się spotkamy jeszcze, no nie wiadomo.
Na tyle, na ile ciebie znam, to wiem, że jak za rok się spotkamy, to pewnie będziesz miała już w rekordzie co najmniej pięć walk, więc tak, ty idziesz, idziesz, idziesz do przodu bardzo i wiemy, wiemy o tym dobrze, że jeżeli tylko zdrowie ci na to pozwala, to lubisz walczyć często, prawda, więc...
<laughs> Oj, to chyba niemożliwe. No więc właśnie, chciałabym, teraz też miało być to inaczej wyglądać, ale, ale faktycznie na ostatniej walce nabawiłam się kontuzji, wyszłam, już się przygotowałam do kolejnej, później znowu, e, to nawet w sumie złamanie, więc e, Tak jak mówisz, najważniejsze jest zdrowie i chyba każdy zawodnik chciałby toczyć naprawdę tych pojedynków więcej, ale, ale no zdrowie czasami nie pozwala. Teraz jest dobrze. <laughs>
To na koniec jeszcze zapytam w takim razie o D S F. Jest to organizacja, w której walczyłaś, o której ostatnimi czasy zrobiło się ciszej, a jeżeli już się podnoszą jakieś głosy, to zawsze, czy przynajmniej w większości są to głosy, które wróżą rychły koniec D S F-owi. Czy ty masz nadal ważny kontrakt z, z D S F-em? Czy jest jakaś współpraca jeszcze między wami, czy to już zostało jakby zakończone i to jest o, o, zamknięta karta?
Znaczy ja miałam toczyć pojedynek w czerwcu i na, na niego się, do tego pojedynku się szykowałam. E, Mój kontrakt kończy się właśnie z czerwcem, koniec czerwca, no więc, więc tak naprawdę już, już no niedługo już, już tak naprawdę nie będziemy związani kontraktem. No więc u mnie trochę sprawa się powiedzmy sama, sama rozstrzygła, nie?
Mhm, rozumiem. Będziesz łączyć kickboxing z M M A, czy już będziesz się skupiać tylko i wyłącznie na M M A?
To znaczy no w tej chwili dużo pracy przede mną i, i muszę skupić się na M M A, więc na pewno no... E, na pewno teraz nie. To, to, to jest jakby w, w tej chwili jest to jakby ciężkie do pogodzenia. No jak coś robię, to chcę być może nie perfekcyjna, ale, ale no na tyle, ile się da, gdzieś tam zadbać o szczegóły. Więc w tej chwili, w tej chwili muszę to jakoś zawiesić. W tym czerwcu chciałam stoczyć tą walkę, no ale, ale sam, sam los gdzieś tam za mnie wybrał, więc teraz M M A, teraz parter, zapasy i to jest gdzieś tam teraz moje pole zabaw. <laughs>
Okej. W jakim miejscu zobaczymy Różę Gumienną za dwa lata?
O, <laughs> no ja sobie życzę, co mogę powiedzieć, no życzę sobie dobry, wysoki rekord. Czy to będzie, no oczywiście tutaj chciałabym w Polsce jak najdłużej walczyć, ale, ale, ale no nasz kontrakt też z Babilonem ma, ma pewną taką klauzurę, że, że, że jak U F C się odezwie, więc takie mam, mam zamiary, to, to możemy spokojnie próbować swoich sił, więc może to nie będą jeszcze dwa lata, ale, ale, ale tam mierzę, tam, tam idę.
Trzeba mierzyć wysoko. Bardzo ci dziękuję, Róża, za, za rozmowę. Życzę ci udanej gali, bo jesteśmy jeszcze przecież przed.
Tak.
Komuś kibicujesz na tej gali szczególnie?
No też z naszego teamu, no to Kita, więc bardzo mocno tutaj swoim zawsze, zawsze kibicuję, więc Michał Kita i e, Skibi, tak, o, jeszcze Daniel, Daniel też jest bliski gdzieś tam, bo do jednego liceum chodziliśmy, więc może teraz nie mieliśmy super kontaktu, ale, ale gdzieś łączyła nas wspólna szkoła, więc tak, tym dwóm najbardziej, trzymam kciuki.
Super.
<laughs>
Bardzo serdecznie ci dziękuję za rozmowę i do zobaczenia, jak już będziemy wiedzieć, z kim będziesz się biła i kiedy.
Dziękuję również i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia tym razem.
Tak jest. Tego, tego sobie życzę i państwu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia i pozdrawiam.